I, I, I think is very important for us.
Pierwsza połowa była dla nas bardzo udana.
Uh, first half is is uh, absolutely uh, stabil.
Zawodniczki grały pewnie, zwłaszcza obrona dobrze funkcjonowała.
Uh, after, after um, second half uh, was difficult.
Druga część spotkania wyszła nam gorzej. Polki nie miały nic do stracenia i sprawiły nam wiele problemów.
Uh, uh, on uh, Poland team uh, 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 have no chance.
Pierwsze trzydzieści minut zadecydowało o naszym zwycięstwie.
Uh, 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 therefore, is very courageously play.
Muszę pochwalić polską reprezentację.
Uh, and, and this was a problem for us.
Wasze zawodniczki na boisku zachowywały się bardzo uczciwie.
Uh, Poland team is very sympathetic uh, uh, and uh, very fair team.
Po tych dwóch przegranych meczach mają pełne prawo być niezadowolone.
Uh, and now uh, we uh, uh, will uh, little uh, fist, uh, first uh, uh, victory.
Bardzo cieszymy się z pierwszej wygranej na tym turnieju.
Tomorrow, tomorrow morning we, we start uh, the, uh, thinking on uh, next match.
Czasu na świętowanie nie będzie jednak za dużo. Teraz koncentrujemy się wyłącznie na meczu z Hiszpanią.